Dzień dobry, witamy Was na następnym odcinku naszego kanału Avril and Tank TV. Dzisiaj mamy za darmo Edgarda. Jak go zdobyć? Włazimy w sklepik i sobie tutaj mamy, odbieramy sobie tutaj. Spójrzmy my prawdziwe oczy w oczy, ten dzieciak jest naprawdę wściekły. Do tego kocha parkour. I uwaga, podobno jest chłopakiem Bibi. Dzisiaj sobie będziemy tak jakby pobijamy rangi do Edgara. Zaczynajmy może na mapie konkursowej solo. Zaczynamy, pa. Tak, on no to atakuje i jak wtedy zaatakuje jakąś postać, to wtedy sam siebie ulecza. Tak jakby zabiera... No. Nie dziwię się, teraz wszyscy grają Edgarem. Dzisiaj miałem tak, że 3 razy z rzędu byłem, wszyscy były tylko 3 Edgary na walce z robotem. Zobaczycie, że będą 3 Edgarowie. Fajne nawet. Zobaczcie, że będą 3 Edgarowie. Założymy. O, no, jakaś w sklepie. A, dobra. Coś jeszcze? Nie. Nie całego jeszcze. Zobaczcie, będzie 3 Edgarów w drużynie. Przeciwko botowi. Widzicie? 3 Edgarów. Można się tego spodziewać. Dzisiaj to jest tak jakby najlepsza postać. My sobie już tu idziemy na bossa. Widzicie? Dostaję 135 życia, jak zaatakuje. My tu się uleczymy. Tak jakby zamieniamy się życiem. Jemu ja zabieram i daję jej życie sobie. Tutaj weźmiemy sobie z ulta.
Który nawet nie działa. Chyba ulecza. Ult chyba ulecza. No nie, dobra. Czekamy, czekamy. Nie, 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 uważaj, uważaj, nie. Nie wytrwasz! Papa. No nie. Niestety trzech Edgarów to trochę słaba drużyna. Przydałaby się, nie wiem, coś by się innego przydało jeszcze. Zobaczcie. Ale dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie. Bierzemy na konkursową. Ale nie, bo na konkursowej się nie dostaje puchów. Dobra, powijamy teraz sobie rangi. I przynajmniej nie będziemy zbierać na dużą skrzynkę. Brakuje mi ponad 150 na dużą skrzynkę, więc akurat jak łączymy misję, to będziemy mieli dużą skrzynkę. Widziałem na jednym odcinku jednego youtubera Smilexa, że jakoś Edgar nie pokonał Daryla, a ja jakoś pokonałem. Jaki to była nubowska para wtedy. Gramy sobie ponownie. Chcemy wbijać pucharki dzisiaj. Na tym będzie nasz odcinek. Będziemy sobie wbijać pucharki tylko. I jak mówił jeszcze jeden youtuber, sam mu się tak jak u Daryla ładuje ult. Dobra, pokonaliśmy 8 bita. Penny też pokonamy. Dobra, mamy już paru z głowy. Jest jeszcze nowa postać Baron, której niestety jeszcze nie mam. Ale ona jak strzeli w swoich, to oni się uleczają. Ale jak zdobędziemy tą postać, to będzie o niej odcinek. To odcinek będzie o Baronie. O. Dobra, i pokonany. Jest, mamy to z głowy. Jest, mamy rangę drugą w Edgarze. Zobaczmy, ile nam brakuje. Ja wam jeszcze przynajmniej pokażę, jak wygląda Edgar, ale to już pewnie... Ale to chyba już to chyba wiecie, jak wygląda Edgar, ale... Nie Edgar, tylko Baron. Ale jakby co pokażę. Ma tutaj taki plecak, co trochę wygląda jak skrzynka.
Baron handluje mocnymi medy... Dobra, tam. Dajemy. Pokażemy, jak się wygrywa Baronem. Edgarem, no. Nie Baronem, Edgarem. Ciągle mi się myli. Dobra. Dajemy na tą Ros. Ros mnie pokona pewnie. A nie. Ty, nubowska była ta Ros. Ten Brock też. Dobra. Jest. No i to by jest epicka plansza. No dobra, niedźwiedź Nity idzie. Dzięki, niedźwiedziu. Dobra, mamy 11 żetoników. Teraz idziemy na przeciwnika. Gdzie jesteś? Pewnie Nita, bo był niedźwiedź. Ale na początku sobie pokonamy tego. Naszego przyjaciela sobie pokonamy. Naszego przyjaciela. Dziękuję. Dobra, może uzbieramy do 20. A nie, nie uzbieraliśmy do 20, zanim znaleźliśmy tą Nitę. Jest. Ej, teraz byśmy do 20 mieli. Jest, ranga trzecia. Dobra. Gramy ponownie. Może uda nam się ukończyć misję, otworzyć dużą skrzynkę. Może coś wypadnie. Najlepiej baron. Teraz sobie idziemy. Dobra, tą szelkę pokonamy. Jaki nubek. Dobra. Jak ktoś nie zdobędzie teraz raz postaci Edgara, to niech się nie martwi, będzie można go jeszcze zdobyć w skrzyneczkach. Barona można tylko w skrzyneczkach zdobyć, nie będzie chyba za darmo. Chyba nie będzie. Nie wiem, może będzie, nie wiem. Ale raczej nie. Dobra. Jest po nim. Teraz jesteśmy w wielkim starciu, gdzie jest nasz przeciwnik. Zobaczmy, czy nas bot zauważy. Ha, nie zauważył.
To jest jego ochroniarz Karla. Ale my sobie tu pójdziemy. Jest, to było proste. Edgarem ciągle będziemy wygrywać. Nie, nie, nie. Teraz nie. Jakiś dół mnie zaprosił. Zobaczmy sobie, co będzie. Chodźmy, może mój kolega gra, nie. Nie gra. Dobra. Gramy. Chcemy dobić chociaż do rangi 10 może. Może chociaż do rangi 10 dobijemy. Nie, no nie dobijemy do rangi 15, 10. No to dobra, chociaż do 6 albo 7 dobijmy. Chodźcie, idziemy. Ej, nie pokonaj nas, Bosia. Nie pokonaj. My się zajmiemy bossem, dostaniemy za to 3 żetony. Nie, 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 nie! Dziękuję ci bardzo, bossie, że nas nie pokonałeś. Dobra. Mamy 9 żetoników, to jest proste. Plansze z Edgarem są bardzo proste. Radzę wam, jak gracie Edgarem, to najczęściej będziecie wygrywać na solo. I co? Mamy wygraną. Proste to było. Jak zwykle wszystkie plansze Edgarem są bardzo proste. Dobra, zagramy sobie planszę. Idziemy, dobra. Dajemy. Zobaczcie. Spójrzcie sobie teraz na ulta. Sam się ładuje, a nawet nie pokonuję postaci. Ma tu mnie tik zaatakował, ale dobra. Zobaczcie, sam mi się ładuje ult. I zobaczcie teraz. Ładuje się ult. Ale to było proste. Dobra, ciebie pokonamy, bosiku, i pójdziemy na przeciwników. Ciebie pokonamy, zdobędziemy 9 żetonów.
Dobra, jeszcze sobie trochę pozdobywamy. Dobra. Teraz idziemy do tego 8 bita. Uuu, boss go goni. Jak się boi. Dobrze, że 8-bitowiec jest wolny. I proste to było. I zobaczcie, będziemy mieli rangę szóstą, jak jeszcze raz wygramy, a to na stówę wygramy. No to idziemy. Idziemy, to będzie nasza. Dobra. Jest, mamy jego z głowy. Nie pokonasz mnie, Shell. Głupia Shell. Uleczy się tylko trochę i ją pokonam. Jaki epicki jest ten Edgar. Powiedzcie o Edgarze, co o nim myślicie. Stawcie 1 na 10 i napiszcie w komie, jak go oceniacie. Od 1 do 10 można ocenić. Po wyglądzie, po ataku i po ulcie. Wszystko łącznie. Możecie też oddzielnie ocenić. Ulta oddzielnie, atak oddzielnie i wygląd oddzielnie. Ale najlepiej by było, jakbyście wszystko tak jakby połączyli i że wszystko naraz, raz i ocenili. Jak wszystko naraz, to 1 do 15 można ocenić. Bo ja bym ocenił jakby wszystko naraz to 15 na 15. To jest najlepsza postać. Jest. No to tak oto z rangą szóstą kończymy nasz odcinek. Oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał. I zostawcie łapeczkę w górę. Jak pod filmikiem będzie gdzie 30 tysięcy łapeczek w górę, to wbijem, to sobie pójdziemy, to zrobimy następny taki odcinek, ale o innej postaci. Napiszcie w komie napiszcie, o jakiej postaci chcecie. Tutaj mamy wszystkie moje postacie. Możecie sobie zobaczyć i napisać w komie. A więc pa pa.